Część: Filmowe straszydła. Dzisiaj na tapecie mamy klasykę horroru Amityville Horror. Film opowiada o tragicznych wydarzeniach w domu na Ocean Avenue 412 w Amityville. Wszystko zaczyna się od morderstwa całej rodziny DeFeo. Ronald, syn, zabija swoich rodziców i rodzeństwo, twierdząc, że słyszał głosy nakazujące mu to zrobić. Rok później do domu wprowadza się rodzina Lutzów, George, Kathy i jej troje dzieci. Sielanka szybko się kończy, zaczynają się dziwne zjawiska. Młoda Chelsea zaprzyjaźnia się z duchem jednej z zamordowanych córek DeFeo, Jody. Niania, zatrudniona przez Lutzów, okazuje się mieć przeszłość związana z rodzina DeFeo i doświadcza przerażających spotkań z Jody. Atmosfera gęstnieje. George staje się coraz bardziej agresywny wobec Kathy i dzieci. Kulminacja jest zabicie rodzinnego psa, Garrego. Rodzina próbuje szukać pomocy u księdza, ale i on doświadcza paranormalnych zjawisk i ucieka. Okazuje się, że dom ma mroczna historię, należał kiedyś do okrutnego kaznodziei, Jeremiasza Ketcha, który znęcał się nad rdzennymi Amerykanami. George podczas eksploracji piwnicy spotyka duchy ofiar Ketcha, a nawet samego kaznodzieję, który w makabryczny sposób kończy swoje istnienie na oczach George'a. George popada w coraz większa furię, a Kathy podejrzewa, że jest opętany. Próbuje uciec z dziećmi, ale George atakuje. Kathy musi go powstrzymać, a rodzina ucieka z domu po zaledwie 28 dniach. Film kończy się przerażającą scena Jody w opuszczonym domu, po której znika w tajemniczych okolicznościach. Czy to koniec koszmaru? Zobaczycie sami! Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie.